Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić testnet Succinct, a także opowiem Wam o projekcie. Żeby cały czas nie wymawiać tą trudną nazwę, będę nazywał go Suc. Opowiem Wam o projekcie Suc. Pierwsze, co mnie zainteresowało w tym projekcie, to ich Twitter score sześćdziesiąt sześć. Bardzo dobry Twitter score. Jak widzicie, subskrybentów na Twitterze jest dopiero cztery tysiące. Twitter został utworzony stosunkowo niedawno. Projekt jest na bardzo wczesnym etapie. To jest blockchain, który ma na celu połączyć wszystkie blockchainy i zrobić tak, żeby na przykład jeżeli macie N F T w, na Binance Smart Chainie albo na Ethereum, mógł się stosować też na innych blockchainach. Czyli projekt ma na celu połączenie wszystkich blockchainów poprzez swój blockchain. Pomysł moim zdaniem jest dobry, czegoś takiego brakuje. No i teraz bezpośrednio przejdziemy do testowania tego projektu. Jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmem. Nie zapomnijcie wstawić lajka, zasubskrybować, a my zaczynamy. Będzie nam potrzebny metamask, sieć Goerli, a także troszkę Ethereum do testowania. Wchodzimy na tą stronę. Jeżeli jeszcze nie macie konta, rejestrujemy się, poprzez maila to można zrobić. Pobieramy testowe tokeny do testowania. Pobraliśmy tokeny do testowania. Wchodzimy na stronę testowania. Naciskamy na Try Our Demo. Podłączamy nasz portfel. Naciskamy na kran. Confirm. Pojawił się balans, jak widzicie, i musimy zrobić tylko jedną rzecz. Przerzucić z Goerli w sieć Gnosis. Wybieramy kwotę, naciskamy Approve, Confirm, naciskamy wpłatę, potwierdzamy.
Udało się, jak widzicie, tokeny poszli. Przyjdą po jakimś czasie. Na tym generalnie testnet jest jak na razie zrobiony. Jak już wspominałem, projekt jest na bardzo wczesnym etapie. Trzeba czekać, aż będzie się rozwijał. Polecam zasubskrybować ich Twittera. Co do inwestycji, na pewno w tym projekcie będą, bo na ich Twittera są podpisani już kilka inwestorów. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Don't.